My nie prowadzimy w tej chwili żadnych rozmów z PiS-em, powiedział w porannej rozmowie w RMF FM Krzysztof Bosak, odnosząc się do ewentualnych koalicji w sejmikach wojewódzkich. Konfederacja nie będzie żadną przystawką ani dla PiSu, ani dla PO, dodał lider tego ugrupowania.
Mediów to jest nic. Proszę pana, nagle jaki on będzie sympatyczny. Przecież gdyby to było tak, że on może przeważyć większość na rzecz na przykład Platformy, to okazałoby się, że i Platforma go kocha, i PiS go kocha, i wszyscy go kochają, i właściwie wszyscy o niczym innym nie marzą.
Znaczy widziałem wypowiedzi polityków Platformy takie bardzo, bardzo otwarte na rozmowy, ale polityków PiSu jeszcze bardziej. No i myślę, że to jest dobra sytuacja, bo możemy zacząć rozmawiać o naszym programie, programie Konfederacji, a nie o partyjniackich gierkach typu kto dostanie którą spółeczkę, kto dostanie którego dyrektora w Urzędzie Marszałkowskim.
No dobrze, a czy jeśli Stanisław Derehajło pójdzie z PiS-em, czyli po prostu zagłosuje na, tak jak PiS, utworzy razem z nimi większość, to czy spotkają go jakieś konsekwencje partyjne, bo nie wiem, bo za mało wytargował, bo nie tak to miało być, bo w innym województwie wyście się nie dogadali.
Zacznę od tego, że sesja pierwsza sejmiku to chyba dopiero w maju, więc my mamy sporo czasu. Ja rozmawiałem z Stanisławem Derhajło wczoraj, przedwczoraj. On nie udziela komentarzy medialnych, bo teraz nagle wszyscy chcą wiedzieć, czy on będzie robił i z kim koalicję. I nie jest w tej chwili jeszcze czas na żadne negocjacje. Oczywiście przyjdzie czas na rozmowy, natomiast wpierw trzeba wyjaśnić też, kto wszedł z innych partii, bo ta kalkulacja, którą media robią, ona się opiera na założeniu, że wszyscy radni PiSu i wszyscy radni tych pozostałych partii będą lojalni wobec swoich środowisk, a wiemy, że poprzedni zarząd województwa w województwie podlaskim utrzymywał się w innej koalicji niż tam została wybrana.
No to mniej więcej ale nie, ale chodziło mi tylko o jedno. Proszę pana, radni sejmików.
I niektórzy z tych radnych, co popierali marszałka z PiSu, zostali wprowadzeni w tej chwili przez siły tej tak zwanej koalicji tam demokratyczno-centrolewicowej, jak zwał, tak zwał. Także tam mogą być jeszcze niezłe gierki, my na to wszystko patrzymy ze spokojem, z dystansem.
Dobrze, ale zostawiając województwo podlaskie, bo mi chodziło o pewną zasadę.
I myślę, że
Co jeśli Derehajło postanowi, że idzie z PiS-em, czy spotkają go za to konsekwencje?
nie no, ale jakie konsekwencje? Ma działać w interesie obywateli. Jak nie będzie działał w interesie obywateli, no to za to mogłyby go spotkać konsekwencje. Natomiast ja mam zaufanie, przede wszystkim przypomnijmy, że to jest człowiek, który z PiSu wyleciał za to, że miał kręgosłup. To znaczy był jedną z tych osób, które próbowała, znaczy on nie był w PiSie w ogóle, tylko był w Porozumieniu, po czym go wyrzucili z zarządu województwa za to, że nie chciał tam w tych ich partyjnych grach brać udziału.
Mhm. Tak. Jarosława Gowina.
Także ja myślę, że to jest człowiek, który pokazał, że ma kręgosłup, że jest niezależny
I nie chciałbym rozmawiać wyłącznie o Stanisławie Derehajle, bo to oczywiście fascynująca postać.
i życzę tego, tak, życzę tego, żeby myśmy wprowadzili radnych do wielu sejmików i to jest debiut Konfederacji.
Właśnie chciałem powiedzieć, jeśli dobrze policzyłem, to macie ich 6?
Wczoraj siedziałem i liczyłem, ale...
Jest to możliwe. Znacznie więcej radnych udało nam się wprowadzić do powiatów i do gmin.
Dobrze, ale macie sześciu radnych sejmikach, to jedno pytanie o jedno.
Mamy też ludzi, którzy będą teraz w drugich turach wyborów na prezydentów i burmistrzów.
Panie marszałku, ma tam pewien kłopot, ale zostawmy teraz porządki domowe. Pytam o wasze listy, dlatego że, no tak jak pan wspominał, Jarosław Kaczyński mówi wielki obóz.
Będą własne listy. Przypomnę, że Dobromir Sośnierz jest jednym z niewielu europosłów, który zdemaskował na przykład brak demokratycznych procedur w Parlamencie Europejskim. To jest ciekawe, że Unia Europejska poucza nas w sprawach demokracji, a jak Dobromir Sośnierz zamówił napisanie raportu na temat standardów demokracji, to się okazało, że w polskim Sejmie mamy wyższy niż w Parlamencie Europejskim. Na przykład w większości głosowań w Parlamencie Europejskim nikt nie liczy wyników głosowań, ich nie podaje.
Mhm.
Uwierzy pan w to?
A po co?
<laughs> No właśnie.
No ale po co, bo i tak tam to...
Z góry ustalone, tak?
Że jakby to panu powiedzieć, przecież ten parlament i tak nie ma większego znaczenia.
Nie no, ma, zatwierdza jednak pewne rzeczy.
Pewien
One są wcześniej przygotowywane, ale zatwierdza je.
Komisja Europejska to jest miejsce, gdzie zapadają poważne decyzje.
Przede wszystkim Rada Unii Europejskiej.
<clears throat> A będziecie na przykład...
O niej się najmniej mówi i jest nietransparentna zupełnie, a podejmuje kluczowe decyzje.
Rada Unii Europejskiej to jest wiadomo, to PiS zdradzał Polskę, a wy będziecie tej Polski bronić.
To tam PiS najbardziej zdradzał Polskę. Jeżeli będziemy w rządzie i będziemy mieć możliwość delegować naszych ministrów do Rady Unii Europejskiej, to mogę zagwarantować, że nie podniosą ręki za niczym, ani nie zachowają milczenia, mając prawo weta.
No właśnie. To raczej się chyba... To się raczej nieprędko zdarzy.
A zobaczymy.
W tym rządzie, że będziecie... Myśli pan, że na przykład zastąpicie Lewicę?
Jest pan pewien, że z tym całym chaosem ten rząd obecny dotrwa do końca kadencji? Moim zdaniem może nie dotrwać.
Proszę pana, pewny to ja nie jestem absolutnie niczego, tylko taka jakaś wizja, że
Czyli w większości rzeczy nie mają pouzgadnianych, to widać gołym okiem.
pan sobie wyobraża z kolei rząd premiera Tuska, w którym zasiadają ministrowie z Konfederacji?
Nie.
No więc nie bardzo rozumiem, gdzie to jest pole innego premiera z Platformy Obywatelskiej.
Ale wyobrażam sobie rząd innego premiera. Może z Konfederacji, zobaczymy.
Rząd premiera z Konfederacji. To sobie pan może...
Poszerzajmy wyobraźnię obywateli, bo inaczej będziemy mieć tą samą degrengoladę do końca życia.
Porozmawiajmy o Konfederacji, bo wy w tej sprawie jesteście jednoznaczni, żadnej zmiany ustawodawstwa aborcyjnego.
Znaczy, tam parę rzeczy należałoby zmienić, ale one dotyczyłyby podnoszenia jakości opieki okołoporodowej, stopnia referencyjności oddziałów szpitalnych, finansowania porodów, opieki ginekologicznej.
Donald Tusk powiedział...
To są rzeczy, gdzie trzeba poprzykręcać parę śrubek, tylko ich to kompletnie nie obchodzi.
Donald Tusk powiedział, że na przykład żaden szpital, w którym nie będzie można dokonać legalnej aborcji, nie dostanie dofinansowania z NFZ-u.
Obrzydliwy szantaż. Obrzydliwy szantaż.
No dlaczego jest prawo, które w Polsce zezwala na aborcję w wyniku niektórych, no dokładnie dwóch przypadków?
No tak, tylko że on nie mówi oczywiście o aborcjach, na które w tej chwili zezwala prawo. O tym, moim zdaniem on mówi właśnie o tych, które będą po tych ich zmianach prawa już.
No mówi o tych aborcjach, no nie.
I oni mają zamiar metodą faktów dokonanych to rozszerzać.
Mhm.
Zresztą PiS też tą ścieżkę testował. Już przypomnijmy, że za rządów PiSu w ministerstwie pracowała komisja, która miała się zajmować rozszerzaniem przesłanki zdrowotnej.
Nie rozszerzono że zarządów PiSu żadnej przesłanki, wręcz przeciwnie,
Milcząco dopuszczano.
PiS doprowadził do tego, rządy PiSu doprowadziły do tego, że Ustawodawstwo aborcyjne w Polsce jest surowsze niż przed ich rządami.
To nie rządy PiSu. To nie rządy PiSu, to sędziowie Trybunału Konstytucyjnego, a wniosek do TK był podpisany przez posłów wielu partii <clears throat> i moim zdaniem, z tego co pamiętam, przy oporze
Rządy PiSu do tego doprowadziły, bo to posłowie PiS, w tym Konfederacji, z czego niektórzy posłowie Konfederacji się później z tego wycofywali.
nikt się nie wycofał.
Panie marszałku, myli się pan?
Nie da się wycofać wniosku pod podpisem pod wnioskiem do TK.
Artur Dziambor wycofywał się.
On poddał się autokrytyce, ale podpisu już nie mógł wycofać.
Tak, składał samokrytykę Artur Dziambor w tym studiu.
Przy okazji pozdrawiamy Artura, właśnie zabrakło mu chyba 200 głosów, żeby zostać radnym tam z trzeciej drogi.
Tego nie
Podobało Ci się wideo? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Zachęcam także do subskrypcji kanału i kliknięcia przycisku Lubię to. Następnym razem zjadłem jednego.